Passat B6 2.0, moje prywatne, osobiste, ukochane auto, przestało jechać. Tak jak wcześniej wymieniałem klapę, bo myślałem, że to jest to, bo błąd wskazywał, no to się oszukałem. Szukałem <laughs> dalej, no pokazywało błąd turbiny. Zacząłem rozbierać, chciałem to wyjąć, ale mówię, sprawdzę najpierw sobie po kolei gruszkę. No i podłączyłem swoje cudowne urządzenie i nic. Na podciśnienie kompletnie nic. Przełączę ciśnienie, nie nabija i słychać tutaj przedmuchy. Także turbina nie ładowała, no i miało prawo nie ładować, bo jest dziurawa membrana. Także tu trzy śruby, od spodu będzie ciężko, bo tam jest trzpień od gruchy, no ale coś tam się wymyśli spokojnie. Wykręcam, grucha do wymiany, będzie jechało. Rozebrałem to wszystko, przygotowałem się do wyciągnięcia turbiny i tak bym jej całej nie wyciągał, bo można wyjąć samą tą część gorącą tylko, żeby tam nie ingerować. Dziwiłem się, że to nie chce jechać, bo on dostawał zawsze w kość i nie jeździł na krótkich odcinkach. No ale zdarzają się takie rzeczy, także on strasznie się przymulił, ale teraz będzie jechał. Gruszka nie wiem, ile kosztuje, coś poszukam.